Pracowałem przedtem ciężko w górnictwie i wiem, jak każdego człowieka zaangażowanego i ciężko pracującego trzeba uczcić, zapamiętać, odznaczyć, podziękować mu za to wszystko, co robi. Dlatego co roku piszemy wnioski o podziękowanie niektórym mieszkańcom, którzy na to zasłużyli. Pan Andrzej Duda nigdy tego nie odmawia, zawsze nam te odznaczenia przyznaje.
Dzisiaj właśnie udało się w Wojniczu połączyć odznaczenia pana prezydenta dla par małżeńskich z okazji pięćdziesięciolecia, ale także z wręczeniem odznaczeń państwowych z medali za długoletnią służbę.
Jest Marek Bachara za całokształt. To jest człowiek, który jest prezesem Klubu Honorowego Dawców Krwi. To jest strażak, to jest policjant, który dba o nasze bezpieczeństwo. To jest radny Rady Miejskiej.
Jest to dla mnie duży honor, zaszczyt móc być uhonorowanym przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę. I zachęcamy wszystkich do tego, aby również działali prospołecznie, bo jak wiemy, życie poświęcone innym przynosi, przynosi efekty.
My co roku mamy dwadzieścia do dwudziestu pięciu par, które przeżyły ze sobą pięćdziesiąt lat, sześćdziesiąt i sześćdziesiąt pięć. Z uwagi na pandemię nie zapraszaliśmy dzisiaj sześćdziesięciolatków, sześćdziesięciopięciolatków. Życzymy im naprawdę dużo zdrowia i pomyślności.
Bardzo piękna uroczystość, takiej żeśmy się nie spodziewali. Bardzo mile jesteśmy przyjęci, uszanowani.
Przeżycie niesamowite.
I zaskoczenie, i tak szybko to zleciało.
Wzruszenie na pewno. Tyle, tyle lat, no to w końcu były, jest powód, żeby się wzruszyć.
Dla młodszego pokolenia często te pary są jak latarnie na wzburzonym morzu. Dzisiaj wiele młodych osób tak naprawdę ma wątpliwości co do małżeństwa, co do rodziny, a właśnie takie osoby są najlepszymi świadkami, że patrząc na siebie wzajemnie, z miłością, z szacunkiem, warto przeżywać te pięćdziesiąt lat, warto ze sobą być, można powiedzieć, do ostatnich swoich dni.